Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Warframe'ie i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się Vaubanem Prime. Zanim przejdziemy do Vaubana na Prime, na początku zajmiemy się normalnym Vaubanem. Sam blueprint na Vaubana możemy dostać na markecie za 35 tysięcy kredytów. Idziemy do mapy gwiezdnej, obracamy się w prawo, mamy market, a same poszczególne schematy na Vaubana możemy dostać, klikając Escape, prawy mysz, prawy dolny róg. Mamy oczywiście gwiezdny szlak od Nory Knight i tam możemy kupić schematy na Vaubana, bo kiedyś Vauban był za jakieś alerty na mapie, a oczywiście gdy wszedł gwiezdny szlak, tam się przeniosły wszystkie nagrody. Neuroptyka Vaubana wymaga podstawowych składników, powłoka też, a same systemy również. Moduł sterujący możemy dostać na puste na misji mod, bo tam ich dużo tropi. I do całego schematu potrzebujemy jednego ogniwa Orokin do złożenia. Na Vaubana Prime potrzebujemy znacznie więcej rzeczy, do tego zaraz przejdziemy. Na neuroptykę potrzebujemy reliktów Lith V7, Meso N2, Neo V3, V5. Na powłokę Neo A4, Axi L1, Lith V4, Meso V4, Neo V6, a na systemy Lith V2, V8, Neo N2. I do całego schematu potrzebujemy 5 ekstraktów Nit-Ein. Na neuroptykę potrzebujemy kolejne 5 ekstraktów Nit-Ein, dużo Rubedo, złom i stalowych płyt. Same ekstrakty Nit-Ein też możemy dostać od Nory Knight za 15 kredytów gwiezdnych, 5 ekstraktów Nit-Ein. Na powłokę potrzebujemy kryształu argonowego, który dropi na pusty na misji mod najlepiej. Oksy możemy dostać z Oxium dronów, które występują na wszystkich misjach z korpusem i potrzebujemy też ekstraktów Nit-Ein, dużo stalowych płyt. Na system potrzebujemy <laughs> 9000 kriotyków, które dropi na misjach ekskawacji, kolejne 5 ekstraktów Nit-Ein, więc łącznie potrzebujemy 20. Potrzebujemy też jednego ogniwa i 5000 obwodów, które dropią na Venus, Ceres i Fortecy Kuwy. Więc to jest według mnie trochę śmieszne, że Vauban jest jedynym frame'em, który wymaga tak dużo ekstraktów, ale trzeba sobie już jakoś poradzić. Jeżeli chodzi o sam tutaj build do Vaubana, jaki ja posiadam, to jest to pierwsza aura, czyli korodujący projekt na mniejszy pancerz przeciwników. Mam też tutaj dwa mody, trzy mody Prime, Vigor Prime, który jest za dzienny login, Ciągłość Prime i Przepływ Prime, który daje nam większą ilość energii, czas trwania i życie i wytrzymałość tarcz. Gdyby ktoś nie miał modów Prime, może dać normalne, albo po prostu poczekać na handlarza pustki Barokitira, który przylatuje co 2 tygodnie w piątek na przekaźnik, od niego po prostu kupić, bo może Anusz przyniesie, bądź na markecie za prawdziwą platynę od prawdziwych graczy kupić. Mam też rozciągnięcie, zmniejszony opór, na wydajność, zasięg, mroczna intensyfikacja na siłę, wróżbiarski zasięg na zasięg i wróżbiarskie sekrety na siłę umiejętności. Wróżbiarskie sekrety dropią z task tamperów na Cetus bądź od normalnych graczy za platynę. Jeżeli chodzi o mój build, to on tak się prezentuje. Dużo mam tutaj zasięgu i w zasadzie wszystkiego po trochu z tego co widzę, ale ja akurat taki build do Vaubana lubię. Jeżeli chodzi o nasze umiejętności, to pasywka powoduje, że zadajemy większe obrażenia przeciwnikom, którzy są obezwładnieni. Nasza jedynka Nervule polega na tym, że gdy naładujemy umiejętność, wypuszczamy 3 drony, które Nie, nawet 10 dronów, które oczywiście się toczą i porażają pobliskich przeciwników, które spotkają. Drenaż 25 energii, obrażenia 150 elektrycznych, obrażenia na sekundę 25 elektrycznych, szansa statusu 50%, liczba ładunków 10 i może być zwiększona i promień 6 metrów. Nasza dwójka, stawiacz min, polega na tym, że możemy wybrać minę, jaką chcemy sobie przywołać. Możemy mieć cewkę wiążącą, która polega na tym, że związuje pobliskich przeciwników. Sfera strzałek polega na tym, że zadajemy większe obrażenia. W zasadzie strzelamy kulką, która zadaje obrażenia. Kładka wektorowa polega na tym, że kładziemy kładkę, która zwiększa nam prędkość poruszania się, po prostu tak nami strzela i możemy mieć też aplikator, który zwiększa obrażenia i możemy ten aplikator dać na naszego sojusznika i ma zwiększone obrażenia o dany procent i promień 10 metrów. Jeżeli chodzi o samą umiejętność, koszt 25 energii za odpalenie jednej miny, co wydaje się być spoko sprawą, czas trwania 25 sekund. Cewka wiążąca zadaje 250 obrażeń tnących i zasięg łapania 20 metrów. Strefa strzałek 300 obrażeń przebijających, kładka wektorowa zwiększenie prędkości 25 metrów na sekundę i amplikator zwiększone obrażenia 25% i promień 10 metrów domyślnie. Nasza trójka uderzenie fotonowe polega na tym, że strzelamy kolejną tak jakby miną, która po pewnym czasie strzela po prostu ogromnym promieniem, który zadaje bardzo dużo obrażenia. Koszt 75 energii, obrażenia 2,5 tysiąca wybuchowych i promień 5 metrów. Nasza czwórka, czyli Bastylia, polega na tym, że strzelamy kulką, która na promień 10 metrów za koszt 10 100 energii stawia, można powiedzieć, że taki jakby, kurde, jakby to powiedzieć, taką barierę, w której przeciwnicy są po prostu unieruchomieni i możemy również przytrzymać tą umiejętność, wtedy tak jakby tworzymy wir, który posysa przeciwników i czas trwania tego wiru wynosi 15 sekund, obrażenia na sekundę 50 magnetycznych, a sama Bastylia może maksymalnie objąć 12 wrogów, oczywiście, którzy będą zestunowani. Czas trwania Bastylii wynosi 15 sekund, ilość negatywnych efektów maksymalnie 10% na sekundę. Więc według mnie ta umiejętność jest bardzo fajna na samą obronę. Więc nasza jedynka polega na tym, że wypuszczamy oczywiście drony. Możemy sobie tutaj przyzwać ciężko zbrojne i przetestujemy sobie oczywiście naszą jedynkę. I możemy tę jedynkę albo kliknąć, wtedy wypuszczamy ładunek, który sobie po prostu będzie leciał i stunował przeciwnika, albo możemy przytrzymać i wtedy ładujemy więcej tych ładunków, strzelamy i po prostu sobie one lecą. Na początku myślałem, że są tylko 4 ładunki i chyba są faktycznie 4. To nie jest co tam było pokazane. Ale dobra, jak widać, wypuszczam sobie drony, które fajnie atakują przeciwników, te drony mogą zostać zniszczone niestety. Ale jak widać, za 25 energii sobie po prostu tak latam i stunem przeciwników. Nasza dwójka polega na tym, że gdy ją klikamy, możemy sobie zmniejszać, to znaczy zmieniać minę. Na przykład mamy strefa strzałek, która polega na tym, że gdy ją przytrzymamy, no pojawia się taka jakby mała mina, która zadaje obrażenia. Widać, to nie jest zbytnio celne, ale według mnie to jest bardzo fajna umiejętność, która zadaje nawet spore obrażenia. Oczywiście mniejszym poziomem przeciwników. Mamy też kładkę wektorowa, która polega na tym, że strzelamy kładką, która też nami strzela. Teraz możemy sobie tutaj położyć. Jak widać, mamy taki specjalny symbol i gdy w niego wejdziemy, jesteśmy po prostu wystrzeliwywani. To jest według mnie fajną sprawą do szybszego przemieszczania się. To jest nawet fajna rzecz. Mamy też tutaj amplifikator, który zwiększa nam obrażenia. Możemy go dać, z tego co pamiętam, to chyba na siebie, przytrzymujemy. Tak, mamy go na sobie i daną ilość obrażeń nam zwiększa. Według mnie to jest też bardzo fajna sprawa i możemy w taki łatwy sposób wzmocnić sojusznika. I też mamy tutaj cewka wiążąca, która polega na tym, że gdy nią strzelimy, to przeciwnicy będą związywani. Według mnie to jest fajna sprawa do takiego związywania przeciwników, dawania tych strzałek, bo to jest po prostu według mnie bardzo ułatwiająca sprawę, jeżeli chodzi o obrażenia. Nasza trójka polegała na tym, że dawaliśmy taką jakby kolejną minę, która po pewnym czasie wybuchała i zadawała po prostu zajebiście dużo obrażenia. Według mnie to jest strasznie fajna umiejętność, która jest naprawdę bardzo przydatna. Ja sobie ją odpalam jeszcze raz. Jak widać, bardzo dużo obrażenia to nawet potrafi zadać. Przywołamy sobie tutaj kolejnych przeciwników, bo trochę ich już mi niestety ubyło. No, tylko 7, ale zawsze to coś. Więc jeżeli chodzi o naszą czwórkę, to możemy ją wyrzucić i gdy ją wyrzucimy, to tworzymy tak jakby specjalne pole, w którym przeciwnicy będą objęci, gdy w nią wejdą, to będą po prostu unieruchomieni, albo możemy je przytrzymać i wtedy ta bastylia zmienia się w wir, który będzie po prostu tutaj zbierać przeciwników, więc możemy sobie rzucić tą bastylię tutaj. Ona wstaje, jak widać przeciwnicy są objęci tym efektem, możemy ją przytrzymać i wtedy oczywiście oni są tutaj zbierani w kupę. Możemy oczywiście użyć jeszcze dwójki, trójki i no ten efekt jest według mnie po prostu zajebisty. Możemy tak fajnie tych przeciwników gnieść, że to jest naprawdę coś zajebistego i według mnie Vauban jest naprawdę bardzo zajebistym frame'em, jeżeli chodzi o kontrolę tłumu, na przykład na obronie, survivalu bądź jakiejkolwiek misji, w której musimy się po prostu mocno bronić przed przeciwnikami. Według mnie to jest naprawdę zajebista sprawa. I Vauban był ostatnim frame'em Prime, którego mi brakowało, takiego droższego, można powiedzieć, że bo trochę tam energii, no w zasadzie energii psychicznej mi kosztowała, ale też i platyny. Więc według mnie Vauban Prime jest po prostu zajebistym frame'em do kontroli tłumu i polecam go serdecznie każdemu graczowi. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego odcinka. Siemka.